Hej Kultura, tutaj Ola i dzisiaj poopowiadam Wam o tegorocznej noblistce, czyli Han Kang. Tak się składa, że byłam przez pewien czas dosyć dużą fanką Han Kang i bardzo zaskoczył mnie ten Nobel. Chciałabym Wam opowiedzieć trochę więcej o jej książkach, a przede wszystkim zwrócić Waszą uwagę na dwie moje ulubione powieści, które wydaje mi się, że są takimi flagowymi tytułami właśnie od tej autorki. Han Kang urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Gwangju, natomiast w wieku dziesięciu lat przeprowadziła się wraz z rodzicami do Seulu. Studiowała filologię koreańską, a debiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i, co ciekawe, zbiorem wierszy. Myślę, że jak zaczniecie czytać jej książki, to dosyć szybko wyłapiecie właśnie te poetyckie korzenie. Jest to jak najbardziej znana polskim czytelnikom autorka, dlatego że na naszej scenie literackiej pojawiła się w dwa tysiące czternastym roku wraz ze swoją najgłośniejszą książką, czyli Wegetarianką. Jest to tytuł, za który otrzymała w dwa tysiące szesnastym roku Bookera. To jest zdecydowanie jej najbardziej popularna książka tutaj w Polsce, natomiast wydaje mi się, że może ona powodować trochę konsternacji i nie jest tą, którą polecam na początek. Han Kang zdobyła pierwszą literacką Nagrodę Nobla dla Korei Południowej właśnie za intensywną prozę poetycką, która mierzy się z historycznymi traumami i obnaża kruchość ludzkiego życia. I myślę, że nie da się zrobić lepszego wstępu właśnie dla książki, która najbardziej wpisuje się w to, za co autorka otrzymała tego Nobla, czyli mówię tutaj o Nadchodzi chłopiec. Jest to moja ulubiona książka tej autorki, zdecydowanie taka, która najbardziej mnie poruszyła i pierwsza, którą przeczytałam. Będę ją wciskać każdemu do końca moich dni. Nadchodzi chłopiec to jest poniekąd historia szkatułkowa. Wraz z każdym kolejnym rozdziałem dowiadujemy się trochę więcej o tym, jak wyglądały krwawe protesty przeciwko wojskowej dyktaturze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Gwangju. Jednym z bohaterów jest właśnie tytułowy chłopiec, który wychodzi z podniesionymi rękoma i mimo wszystko zostaje zastrzelony. Han Kang tutaj w bardzo brawurowy sposób działa z narracją, używa jej jak dosłownego narzędzia, żeby opowiedzieć tę historię w bardzo nietypowy sposób. To jest w ogóle taki element stylistyczny, który widzimy we wszystkich jej książkach, ale właśnie przede wszystkim w Nadchodzi chłopiec oraz w Wegetariance. To jest bardzo emocjonalna lektura, a przy tym wszystkim naprawdę chapeau bas dla autorki za to, że nie zrobiła z tego takiego efekciarskiego, hollywoodzkiego tekstu, a wręcz przeciwnie. To jest historia, która ma skłaniać do refleksji i to widać na każdym kroku.
Bo Han Kang to jest w ogóle taka autorka, która lubi korzystać z tematów, które są bliskie jej sercu i chwała jej za to, dlatego że opowiada dzięki temu właśnie o konfliktach, o ekologii i na przykład o feminizmie. Ciekawym ujęciem feminizmu u Han Kang jest na przykład Wegetarianka, czyli ta jej najgłośniejsza książka, dlatego że tutaj mamy bohaterkę, która przestaje jeść mięso i wydawać by się mogło, że to jest taka prosta fabuła, ale nic bardziej mylnego. Ta bohaterka traci w zasadzie wszelką autonomię w tej historii, bo tutaj odbiera ją właśnie autorka poprzez narrację. Mówiąc wprost, bohaterka tutaj zupełnie się nie odzywa. Poznajemy jej historię z perspektywy męża, z perspektywy szwagra, ale nigdy od niej samej. I to jest taki aspekt, który bardzo mnie intrygował podczas lektury, dlatego że nie byłam pewna, czy to, że ona nie je mięsa, to jest kwestia moralna, czy może jest to pewien rodzaj manifest, bunt, który próbuje wyrazić, bo w inny sposób nie zaistniałaby w ogóle w tej opowieści. Wegetarianka idzie w taką pokręconą stronę i te elementy fantastyczne, które pojawiają się pod koniec, mogą konsternować i z tego powodu wydaje mi się, że nie jest to książka dla wszystkich. Warto to mieć na uwadze, dlatego że jest to taki tytuł, który wydaje mi się dosyć polaryzuje czytelników. Jakbym miała podsumować, to właśnie Nadchodzi chłopiec i Wegetarianka są tymi moimi ulubionymi książkami od autorki. To są takie tytuły, po których będziecie chcieli o nich dyskutować, takie, które zachęcają właśnie do dyskusji i myślę, że to jest bardzo cenne. Inaczej ma się sytuacja z Nie mówię żegnaj i Białą elegią. To są takie teksty bardziej liryczne i prawdopodobnie trochę trudniejsze do odkodowania, również mocniej osobiste i przez to ja nie za bardzo się w nich odnalazłam. Te dwie książki są dosyć podobne nie tylko pod względem tej liryczności, ale przede wszystkim motywów, bo głównym motywem jest właśnie biel, kolor żałoby i właśnie o tym te dwa teksty opowiadają i myślę, że też przez to one w jakiś sposób w mojej głowie się zlewają. Białą elegię autorka napisała podczas rezydencji literackiej w Warszawie i to miasto można odnaleźć, co jest dosyć ciekawym doświadczeniem. Autorka próbuje uporać się ze śmiercią starszej siostry tuż po porodzie i ta biel tutaj, ten kolor żałoby pojawia się na każdym kroku, ona go w każdym zakątku Warszawy również widzi. Niestety ta książka jest na tyle melancholijna, że momentami wychodzi to aż banalnie, a dodatkowo jest tak bardzo osobista, że bardzo ciężko wchodzić z nim w polemikę czy też interakcję. Trochę inaczej poprowadzony motyw żałoby w Nie mówię żegnaj więcej mi dał i bardziej przypadł mi do gustu. Dodatkowo wraca tutaj ten element feminizmu, który ja u Han Kang bardzo lubię. To opowieść o trzech kobietach. Jedna żegna się z życiem, druga jest odległą przyjaciółką, a trzecia tajemniczą figurą matki. Obserwowanie dynamiki relacji między tymi bohaterkami było moim zdaniem najciekawszym elementem tej książki i bardzo żałuję, że niestety to nie jest główny powód, dla którego ta opowieść w ogóle powstała. Za tym wszystkim stoi historia Korei i trudnych relacji Koreańczyków i wiedziałam, że to jest taki aspekt, który Han Kang jak najbardziej potrafi ograć i dobrze nam opowiedzieć, zwłaszcza po Nadchodzi chłopiec. Natomiast niestety środkowa część tej książki bardzo przypomina Białą Elegię. To jest taki tekst bardzo metaforyczny i liryczny i on niekoniecznie cokolwiek wniósł do tej historii. Te dwie książki są zdecydowanie bardziej delikatne w przekazie, a to nie jest koniecznie to, co ja u Han Kang lubię, a przynajmniej nie przyzwyczaiła mnie do tego po tych dwóch pierwszych tytułach, które Wam przedstawiłam. Z kronikarskiego obowiązku muszę donieść, że podczas przygotowywania się do tego filmu zdałam sobie sprawę, że w Mistrzach Opowieści również znajdziecie jedno opowiadanie Han Kang, natomiast ja go jeszcze nie przeczytałam. Dobrze zobaczyć tego literackiego Nobla dla Korei, a zwłaszcza dla autorki, która swego czasu odcisnęła to piętno na moim czytelniczym sercu. Ze swojej strony oczywiście najbardziej polecam Chłopca oraz Wegetariankę. Są to książki, które wywołały we mnie najwięcej emocji i do tej pory nie mogę o nich zapomnieć. Dajcie znać w komentarzach, które książki Han Kang znacie, a może ta przygoda jest dopiero przed Wami.